W HTC HD2, tak jak w innych modelach producenta, standardowe ustawienia Windowsa Mobile zostały zastąpione przez osobną kartę interfejsu Sense. Znajdziemy w niej wszystkie funkcje pogrupowane tematycznie. Na przykład sterowanie bezprzewodowe pozwala nam zarządzać wszystkimi rodzajami połączeń bezprzewodowych w telefonie, a menu dźwięk i ekran daje nam dostęp do wszystkich ustawień związanych z wyświetlaczem, głośnością i dzwonkami w telefonie. Ustawienia HTC są bardzo intuicyjne i nawet osoby, które nie miały styczności z zaawansowanymi smartfonami, odnajdą się w nich bez problemu. Po wybraniu opcji Więcej zostaniemy przeniesieni do standardowych ustawień Windowsa Mobile, gdzie możemy zmienić niemal każdą funkcję w telefonie, od dźwięku wiadomości po wygląd ekranu dzisiaj. Pod względem mnogości ustawień i możliwości personalizacji ciężko szukać lepszego systemu niż Windows Mobile.